Przedstawić trzy najczęstsze błędy przy wynajmie powierzchni biurowej. Błąd numer jeden to niewystarczająca analiza lokalizacji. Wybierając biuro, warto pomyśleć nie tylko o cenie, ale także o dostępności komunikacyjnej i infrastrukturze wokół. To wpływa na codzienną efektywność i satysfakcję Waszego zespołu, ale także na wizerunek Twojej firmy. Błąd numer dwa to brak elastyczności w umowie najmu. W dzisiejszych czasach biznes szybko się zmienia. Jeśli Twój najem nie oferuje możliwości skalowania i redukcji kosztów stałych, możesz znaleźć się w pułapce, płacąc za przestrzeń, której nie potrzebujesz lub kontraktując w pośpiechu większy lokal. Zawsze negocjuj warunki, które pozwolą na dostosowanie umowy do zmieniających się potrzeb Twojej firmy. I ostatni błąd numer trzy to ignorowanie ukrytych kosztów. Czynsz to nie wszystko. Koszty eksploatacyjne, opłaty za media, a nawet opłaty za wspólne obszary mogą znacząco zwiększyć Twoje miesięczne wydatki. Zanim podpiszesz umowę, dokładnie przeanalizuj wszystkie opłaty dodatkowe, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek.